Cześć, tutaj gietername i witam was w nowym e, let's playu, w którym będę po prostu grał, gadał jakieś banalnie głupie teksty i pokazywał wam, jak przejść Call of Juarez. Chyba tak to się czyta. No dobra, mm, myślę, że po prostu zacznijmy nową grę e, na poziomie średnim. O Boże, nie będę tego czytał.
I'm Billy. Ma'd never say who my father was, so I don't got no last name. She gave me this medallion before I could talk. It's engraved with a candlestick, so that's what the kids call me. Candle. Beats Spick or Peppergut. Yeah, my mom's from Mexico. The town I grew up in is just over the border, and the folks there are mostly white. Like my stepfather, Thomas. A big, mean son of a bitch who just as soon backhand me as look at me.
Son of bitch.
I grew up in a town called Hope.
E, ja może to przewinę, będzie po prostu lepiej.
Pretty much.
No dobrze, jak widzicie, zaczynamy, yy, no nawet nie wiem, jak to nazwać, gdzieś zaczynamy. No i idziemy, udaj się na farmę Tomasa i Marisy. Yy, nie są to najlepsze ustawienia, od razu mówię, w tej grze. Yy, w prawym górnym rogu znajduje się kompas, który pokazuje aktualny cel. Jeśli nie wiesz, gdzie się udać, idź w kierunku kropki. Yy, chwila, włączę stoper, ok, i możemy iść. Dobrze, idziemy dalej. Yy, chyba tędy. Do kropki, no to tędy na pewno. O, na krainkę ogółem. Spa, yy, spacja, aby podskoczyć. Okej, idziemy dalej. O.
Well, there it is. Hope.
Nadzieja na nowe życie.
A haven for outlaws, assholes, and hypocrites.
Kana kanali różnych tak. Nie zdążyłem przeczytać. Dobra, przeczytać sobie. Zdaje się sobie z góry, szukając półek.
A place to practice some shooting.
Wybaczcie za cięcie, ktoś mi przeszkodził. Dobra, idziemy dalej. No to zejdź ostrożnie z góry. To chyba tędy. Albo no, najostrożniej to by było. Dobra, zasuwamy, co tam. O, o, ale mapa. Ja. Mhm, siedemnaście H P, że tak to nazwę mam. Nogi jesteś, przecież to był mały skok. No dobra, nieważne. Jakąś broń czy coś? Dobra, nie na razie. Ktoś tam siedzi. Chyba nam się, ja musimy, no właśnie.
What the heck are you doing? This is private property.
Okay, okay, easy.
Chyba musimy stąd spadać, albo witam, który aby nauczyć się podstawowych zasad poruszania w grze. Okej. Dobra. E, cel. Na dachu komórki za, na dachu komórki za domem ukryta jest broń. Aby się unikać Jonesa. No dobra, pójdziemy tędy. E, może to jest. Mogę to rozwalić? Nie mogę. Dobra.
Nie. Nie, nie zauważy nas. Skradam się chyba. Shiftem się skradać chyba można. Nie, C T R L.
What the hell?
No właśnie, to jakaś skrzyneczka? Dobra, dobra.
I told you to get out. Get off my property.
O, skrzynka jakaś. F. Podnieśmy.
You want me to get the sheriff?
Przytrzymując się wchodzi. Jak to woła szeryfa gdzieś się mam. Czekaj, tutaj muszę. Tak.
Clear out!
Autozapis. Świetnie, zadanie wykonane. Teraz, kiedy masz broń, nie musisz obawiać się Jonesa. Możesz zejść z dachu i poćwiczyć strzelanie. Cel. Spróbuj trafić butelkę znajdującą się na skrzyni. Aby wziąć... A, numer dwa, okej. Dobra. Dobra, zobaczcie. Co, daleko zatrzeć? Tu tylko zatrzeć?
I told... Hey, you wouldn't shoot old Jones, would you? I got nothing against you. We don't need no trouble now.
No dobra. Tak to jest. Nie gram w najlepszych ustawieniach. Wszystko tutaj jakby takie kratki są. Okej. Okay. W tym oczywiście po co po co się wziąć, udać się w dalszą drogę. O, Bogiem. Ale w którą stronę? A, tą kropeczką. Okej, okej. Okay. Idziemy, dobra. Nie gram na najlepszych naprawdę ustawieniach i tutaj wszystko to jakby taka jedna kratka jest, ale dam radę. Postaram się. Którym tutaj wyjść? Dobra, mam sobie wyjść, więc już się da jakoś, dobra.
No. That's not an enemy.
Jak to nie? Chciał mnie przed chwilą podnieść, a teraz co? Nie jest enemy? Na pewno mam podnieść czegoś. O tak. Dobra, idziemy dalej. Okej. Okay. Dobra, idziemy dalej. Co ty byłeś? Widzę, że jakiś wilczek próbował nas yy, zajechać, ale mu się nie wyszło. Dobra, załadujemy sobie broń, idziemy dalej. Mm. Nic nie ma?
Wracam, by odwiedzić mamę. Jedyną osobę na świecie.
I'm here to see the one person on earth who ever gave a damn about me. My ma.
Dobra, to cięcie i zaraz ten... To jak coś to będzie cięcie.
Other than my stepfather, there's three.
No dobrze, jesteśmy z powrotem i tak mi się zdaje, e, że właśnie przeszliśmy samouczek, więc będziemy grać aż do właśnie takich zapisów albo do aktywowania nowych zadań, takich mm, trochę ważniejszych, niepobocznych, jako że mam Donald Limit i to by było najlepsze rozwiązanie. No to dobrze, subskrybujcie, komentujcie, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Co? Na razie.